Witam serdecznie w tym specjalnym odcinku Ocena wyników mojego portfela w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest temat przewodni tego wpisu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Ocena wyników mojego portfela w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczywiście, drodzy Państwo, jestem w pełni świadomy, że nie ma gwarancji powtórzenia się tych wyników historycznych w przyszłości. Mogą być one gorsze, mogą być one bez zmian, a mogą być także lepsze. Naprawdę na rynkach finansowych nie ma czegoś takiego jak powtarzalność wyników finansowych. I naprawdę bardzo dziękuję za cierpliwość, że byliście ze mną przez te trzy lata, śledząc wyniki i poczynania mojego portfela w latach dobrych, w latach słabszych i w tych miesiącach, które były słabe, i w tych miesiącach, które były wprost rewelacyjne, na hossie, na bessie, na wojnie, w pokoju i w tych różnych wydarzeniach, które miały miejsce przez te trzy lata. I mówię do Was jako zarządzający aktywami niezależnego domu maklerskiego, który zaspokaja potrzeb-, potrzeby klientów w zakresie monitorowania rynków finansowych, unikania stresu i emocji związanych z podejmowaniem decyzji inwestycyjnych oraz samym podejmowaniem decyzji, kiedy coś kupić, a kiedy coś sprzedaż, sprzedać. I naprawdę bardzo dziękuję, że byliście ze mną razem przez te trzy lata. Była hossa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku drugim była bessa. W poprzednim roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, była znowu hossa. No i ten taki jakby niepełny cykl rynkowy daje już pewnego rodzaju e, wnioski i spostrzeżenia. Jest to wystarczający moim zdaniem czas, by zweryfikować, czy filozofia inwestycyjna, którą tutaj lansowałem, reagowania zamiast prognozowania, daje dobre rezultaty, jest skuteczna i czy daje tą przewagę na rynku i dzięki temu można nie tylko przetrwać, ale także uzyskiwać dobre, ciekawe, satysfakcjonujące stopy zwrotu. Bo przypominam, w czasie tych ostatnich trzech lat była wojna, były różnego rodzaju kryzysy, były inflacje, były podwyżki, obniżki stóp procentowych i bardzo, bardzo wiele się działo. No i jakie są te wyniki na podstawie ostatnich trzech lat na rynkach finansowych? Bardzo się cieszę, że łączny wynik to jest sto siedem procent. Jestem bardzo zadowolony z tego, co daje C A G R, czyli średnioroczną stopę zwrotu na poziomie dwadzieścia siedem i pół procent. No, jestem naprawdę bardzo za-, zadowolony. Odchylenie standardowe miesięcznego wyniku to jest około sześć i pół procent. Korelacja z indeksem Standard and Poor's, z warszawskim indeksem WIG dwadzieścia czy też z DAX-em wynosi w okolicach zero przecinek zero do plus zero przecinek dwa, czyli nie jest jakaś wybitnie Wyraźna. To jest moim zdaniem bardzo ważna informacja. Maksymalne obsunięcie kapitału, jakie obserwowaliśmy, sięgnęło okolic trzydziestu procent i jak widzimy tutaj wskaźniki takie bardzo interesujące, czyli wskaźnik Sharpe'a wyniósł niecałe trzy punkty, dokładnie dwa przecinek siedemdziesiąt sześć, a wskaźnik M A R wyniósł dokładnie jeden. Więc jestem bardzo, bardzo zadowolony, że na podstawie wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich trzech latach, jeszcze raz przypomnę, hossy, bessy, hossy, wojny, inflacji, różnego rodzaju innych kryzysów, podwyżek, obniżek stóp procentowych udało się wypracować dodatnią stopę zwrotu i każdy rok był rokiem zakończonym na plusie. Jestem bardzo zadowolony właśnie z tego, że te wyniki, które uzyskałem, są tak satysfakcjonujące. Jeszcze raz mnie przekonują, że filozofia reagowania, a nie prognozowania była dobrą i skuteczną taką filozofią, taką metodą, taką, takim podejściem do rynku, który się sprawdza bez względu na to, czy człowiek ma rację, czy też nie, i był w stanie przetrwać te ważne, trudne i czasem łatwe sytuacje rynkowe. Więc jestem bardzo, bardzo zadowolony z tych wyników mojego portfela w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No dobrze, ale na czym polega filozofia reagowania, a nie prognozowania, która daje taką dużą elastyczność? Jak wiecie, drodzy Państwo, ja nie posługuję się żadną analizą techniczną, żadnym magicznym oscylatorem, wskaźnikiem, który mi pokazuje, kiedy coś kupować, kiedy coś sprzedawać. Nie bazuję na prognozach, więc jestem, uz-, jestem zupełnie uwolniony od śledzenia tego, w którą stronę pozycjonują się inni gracze rynkowi. Oczywiście nie stawiam wszystkiego na jedną haz-, na jedną kartę, nie jestem hazardzistą, jak wiecie, mam zdywersyfikowany portfel, o czym będzie za chwilę mowa. Interesuje mnie po prostu czysta cena, statystyka, schematy, cykle, które się dzieją na rynkach finansowych i dzięki temu, że mam tą filozofię reagowania, a nie prognozowania, że nie muszę być przywiązany do różnych scenariuszy, jestem gotowy na każdy scenariusz. Naprawdę nie interesuje mnie, czy coś będzie rosnąć, czy coś będzie spadać, ponieważ, y, taka też, e, filozofia pozwala przetrwać na rynku i pozwala się pozbyć tych emocji, chciwości i strachu. A jak wiem z ponad dwudziestoletniego doświadczenia, to właśnie te emocje chciwości i strachu są największym zabójcą wyników inwestycyjnych i w ogóle kapitałów inwestorów, e, którzy na całym świecie inwestują. Więc, e, jedną z największych wartości filozofii reagowania, a nie prognozowania jest właśnie to, że się pozbywam wpływu, e, chciwości i strachu, zwłaszcza tych ekstremalnych poziomów chciwości i strachu, co wpływa na decyzje inwestycyjne, oraz w takiej sytuacji jestem gotowy naprawdę na każdy scenariusz i tak z cynicznego punktu widzenia nie obchodzi mnie, czy coś pójdzie w górę i w dół, ze względu na to, że jestem gotowy tak zawierać transakcje, e, jako spekulacje na wzrosty, jak i grać, czyli obstawiać scenariusze prospadkowe. Naprawdę, e, to wszystko funkcjonuje i działa jak typowy fundusz hedgingowy.
gdzie jestem w przeważającej części stale na rynku, obstawiam jakiś scenariusz. Niektóre pozycje są wewnętrznie hedżowane, zabezpieczone, no i szukam po prostu tendencji, trendów, które się pojawiają na rynku. W takim podejściu oczywiście zdecydowana większość, około sześćdziesiąt pięć procent transakcji jest stratnych, tylko trzydzieści pięć procent jest zyskownych, ale na tym właśnie to polega, żeby czekać jak myśliwy na ten trend. Jeżeli on się pojawi, to na pozycjach, które zarabiają, odrobić wszystkie straty, zarobić na kolejne straty oraz dać tą dodatkową stopę zwrotu, która pozwoli, żeby cały portfel w ujęciu długoterminowym pęczniał. No i bardzo się cieszę, że byliście na podstawie tych doświadczeń trzech lat świadkami, jak to właśnie funkcjonuje. Oczywiście mam portfel zdywersyfikowany, to jest portfel krótko- i średnioterminowy razem wspólnie. Ten portfel jest agresywny, dopasowany do mojego profilu ryzyka. Mam podwyższony profil ryzyka, działam oczywiście na dźwigni finansowej maksymalnie pięć do jednego i mam maksymalnie dwadzieścia różnych instrumentów finansowych w portfelu, pięć różnych klas aktywów, indeksy giełdowe, waluty, surowce, obligacje, a nawet mam bitcoina, re-, najbardziej popularnego reprezentanta, e, wśród kryptowalut. I to jest typowa strategia oportunistyczna, szukająca trendów. Jest to strategia absolutnej stopy zwrotu. Jak gdzieś usłyszycie, drodzy Państwo, o absolutnej stopie zwrotu, zwrotu, to ja właśnie reprezentuję takie podejście, taką filozofię inwestycyjną, nie tylko reagowania, nie progno-, ale, a nie prognozowania, ale także absolutnej stopy zwrotu, czyli próby osiągnięcia dodatnich wyników bez względu na, na koniunkturę rynkową. Czy jest hossa, czy jest bessa, staram się właśnie wykorzystać te tendencje do tego, żeby osiągać stopy zwrotu dodatnie bez względu na koniunkturę i w, e, w tych samych, tożsamych interwałach czasowych. I oczywiście jestem w stu procentach przekonany, że nie ma gwarancji powtórzenia się tych wyników historycznych w przyszłości. Jeszcze raz podkreślam, mogą być one gorsze, bez zmian mogą być one lepsze. Tak jak już widzieliście, drodzy Państwo, na przestrzeni ostatnich trzech lat były miesiące fatalne, były miesiące super, fantastycznie dobre. Większość była nijakich, ale generalnie tendencje były dobre, korzystne, więc jestem bardzo usatysfakcjonowany z osiągniętej i pokazanej Wam na żywym organizmie stopy zwrotu. Myślę, że jestem bardzo zadowolony przede wszystkim z wyników portfela średnioterminowego. Drodzy Państwo, tutaj wyniki są, e, świetne bez względu na to, jaką klasę aktywów miałem w portfelu średnioterminowym, gdzie transakcji jest bardzo, bardzo niewiele, nawet w trakcie całego roku. To, e, to, że ko-, skończyłem rok dokładnie na maksimum tego portfela, powoduje, że szczególnie jestem zadowolony z wyników portfela średnioterminowego.
A jakie są wyniki poszczególnych składowych mojego portfela? Zacznę od tych najlepiej performujących. To są oczywiście kryptowaluty, tak? W ujęciu zwykłego, czystego bitcoina, jak i strategii tylko i wyłącznie opartej na długiej pozycji. Jak widzicie, drodzy Państwo, nawet strategia oparta tylko i wyłącznie na, te, na długich pozycjach daje lepsze wyniki niż taka strategia long short. Z tego jestem bardzo, bardzo dumny, jestem zadowolony. Chociaż osobiście uważam, że bitcoin ma wartość zbliżoną do jednego dolara, to jednak bitcoin to jest fantastyczne miejsce do spekulacji, naprawdę do spekulacji, do obstawiania scenariuszy prowzrostowych, prospadkowych. Natomiast jest pole do dużej dyskusji na temat, ile ten bitcoin jest faktycznie wart, ale to jest temat na osobną dyskusję. Jestem bardzo zadowolony z wyników na obligacjach, na bundzie, na amerykańskich obligacjach dziesięcioletnich także są fantastyczne wyniki. Jestem zadowolony ze strategii Futures W I G dwadzieścia Multi-Market oraz generalnie na indeksach giełdowych. Indeksy giełdowe w Hongkongu moim zdaniem także są bardzo interesujące, ale szczególnie dumny jestem z tego, jak na przestrzeni tych ostatnich trzech lat ta moja filozofia inwestycyjna działała na Nasdaqu czy też na indeksie Standard and Poor's, zwłaszcza na Nasdaqu. Te wyniki, bez względu na to, czy była hossa, czy też bessa, dawały fantastyczne wyniki bez jakichś większych obsunięć kapitału. Jestem z tego szczególnie dumny. Dobre wyniki były także na parze dolar do jena, na parze dolar do złotego, na ropie naftowej, czy też na złocie, chociaż tych, na tych ostatnich instrumentach te wahania, czyli te obsunięcia, jakieś korekty wyników były już wyraźne. Chociaż generalnie na podstawie ostatnich trzech lat wyniki są bardzo ciekawe i oczywiście dodatnie. Takie wyniki, że tak powiem, bez zmian, lekko satysfakcjonujące albo zbliżone do satysfakcjonujących, zostały osiągnięte na DAX-ie. Tutaj ewidentnie było widać wpływ konsolidacji. W sytuacji, kiedy były konsolidacje, były zjazdy krzywej kapitału odnośnie samego indeksu DAX. Ale kiedy pojawiały się tendencje wzrostowe, to pojawiały się też gładkie impulsy, które pozwalały osiągnąć nawet wybitne stopy zwrotu. Były ciekawe momenty na parze do euro do jena. Generalny, jeżeli miałem strategię na Futures W I G dwadzieścia, to ona była taka generalnie nijaka, ale myślę, że najgorsze taki, z takiego sposobu dopasowania się tej strategii do, do rynku jest już za nią. Myślę, że wyniki, które były osiągnięte na parze funt do jena japońskiego, także mogą być lepsze. Bardzo podobnie było na indeksie w Korei oraz na giełdzie w Japonii. Myślę, że te rynki finansowe Muszą się jeszcze lepiej zsynchronizować z metodą filozofią inwestycyjną. Natomiast najgorzej, najsłabiej było na euro-dolarze oraz na rynku miedzi. Natomiast na rynku miedzi usprawiedliwieniem jest to, że po prostu była konsolidacja, cały czas trwa, rynek nie jest w stanie wybrać ani wzrostów, ani spadków. No i ta moja filozofia inwestycyjna bardzo nie lubi tego typu zachowania. Konsolidacji małych aktywności, fałszywych wybić i różnych innych takich, e, e, takiego czasu, kiedy nie ma jakiejś wyraźnej tendencji na, e, na rynkach finansowych. Oraz na koniec e, chciałbym także pokazać, jak kształtuje się wynik na, w poszczególnych e, grupach w ujęciu miesięcznym, dwumiesięcznym, trzymiesięcznym, półrocznym i rocznym. I tutaj tą tabelę, tą macierz wyników widzicie Państwo w dolarach, w pipsach czy też w punktach. Myślę, że warto na to zwracać uwagę. Jeśli ktoś jest zainteresowany dołączeniem do kapitałów, którymi zarządzam, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu ze mną. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę się do nas zgłosić, a Niezależny Dom Maklerski S A zrobi wszystko, żebyście byli zadowoleni z usługi Asset Management, czyli zarządzania portfelem. I jeszcze raz, drodzy Państwo, nie ma gwarancji powielenia się wyników historycznych w przyszłości. Ja naprawdę jestem o, o tym święcie przekonany. Te wyniki w przyszłości mogą być gorsze, mogą być bez zmian, a mogą być lepsze. Więc naprawdę jestem, e, jestem pewien, że właśnie tak będzie, chociaż oczywiście filozofia reagowania, a nie prognozowania daje mi pewność, e, że e, jeżeli będziemy świadkami dużych wahań, to te wyniki będą dobre. Jeżeli na rynkach finansowych będzie konsolidacja, to te wyniki mogą być takie nijakie. Natomiast myślę, że na przestrzeni ostatnich trzech lat widzieliście, jak ta filozofia prognozowania, a nie reagowania poradziła sobie w różnych sytuacjach. Hossy, bessy, wojny, inflacji, różnych innych wydarzeń, które na przestrzeni tych ostatnich trzech lat się wydarzyły i jestem bardzo zadowolony, że wyniki z tych trzech lat są satysfakcjonujące i że mogę się nimi pochwalić jako takie moje osobiste rynkowe C V, które pokazuje moje kompetencje w zakresie zarządzania kapitałem. Drodzy Państwo, e, dziękuję oczywiście za odsłuchanie tych wszystkich materiałów. E, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Zachęcam do bezpośredniego kontaktu ze mną oraz oczywiście informuję, że będę dalej przekazywał Wam informacje, jakie są wyniki i efekty zarządzania aktywami pod moją komendą w Niezależnym Domu Maklerskim S A, więc zachęcam do tego, żeby wracać systematycznie do, do kanału, na tą playlistę, żebyście widzieli, co dalej się dzieje z kapitałami, którymi zarządzam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!